Już sobie odpocząłem, mogę jechać do studia. Dzisiaj pokażę wam, jak działa autotune. Elo. <clears throat> Jeszcze miałem wam powiedzieć o promocji, że dzisiaj rusza promocja na wybrane kursy minus 30%, więc jak chcecie, to sobie zajrzyjcie. Zobaczcie, ja prawie przez las się przedzieram. Dzisiaj startuję, a promocja będzie do niedzieli, czyli nie wiem, który to dzień, data. Napiszę tutaj na dole wam. A żeby skorzystać z promocji, to wystarczy wpisać kod rabatowy LATO. Yo, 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 siemano, w końcu będzie autotune wyczekany, wypragniony, wymużdżony. Nie wiem, co to znaczy wymużdżony. Dobra, zaczynamy z tym tunem. Najpierw pokażę wam, jak ustawić autotune, a potem jeszcze powiem wam kilka trików na temat tego, jak można nagrywać autotuna, żeby to po prostu brzmiało lepiej, bo nie jest wcale tak, że każdy głos, który jest nagrany, można fajnie przerobić na autotune. Przerobić. No dobre to słowo, bo tak naprawdę autotune bardzo mocno potrafi przerobić głos. Zresztą zaraz sami się przekonacie, jak moje wokale brzmią bez autotuna. Jest to coś fatalnego, bym powiedział. Autotune to jest bardzo proste narzędzie. Tak naprawdę wybieramy tutaj skalę i tonację, w jakiej jest nasz utwór. Jeżeli sami produkujecie, no to możecie skorzystać na przykład ze Scale Findera, jeżeli nie wiecie, jaka jest to skala. A jak jest to inny beat, którego kupiliście, czy nie wiecie, jaką ma tonację, jest pobrany z neta, no to trzeba znaleźć sobie tonację, bo bez tego autotune nie będzie działał. To jest podstawa działania autotuna. W moim wypadku ten beat, który wam puszczę w tle, on jest w tonacji F moll, także wybieram tutaj skalę. Ja pokazuję wam na Waves Tune. Tak naprawdę każdy praktycznie autotune działa w ten sam sposób. Tam niewielkie różnice ustawień są, także będziecie śmiało mogli to przenieść na swojego tuna. Wybieramy skalę Natural Minor, czyli molowa. Tutaj macie przeróżne cudawianki ze skal. Tonacja teraz już ten dźwięk by się dostrajał do skali, bo autotune to jest takie narzędzie, które pozwala nam zestroić rozstrojony wokal, dociągnąć do dźwięków z konkretnej wybranej skali, czyli śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. Posłuchajcie teraz tego wokalu bez w ogóle tuna, tam jest mix pseudo.
Miasto zalane zapachem zupy pho, zupy pho, yeah. Chodniki huczą stopem, nocą brzmią.
Aż wstyd to puszczać, wam powiem, jeżeli to usłyszycie bez tuna. Wybrałem już tę skalę Natural Minor i zobaczcie z takim domyślnym ustawieniem tego tuna.
Miasto zalane zapachem zupy pho. Zupy pho, yeah. Chodniki huczą z nocą brzmią.
Już jest dużo lepiej. Tutaj mamy jeszcze dwa kolejne bardzo ważne parametry po ustawieniu tonacji i skali. Speed i Note Transition. Speed to prędkość, z jaką działa autotune. Im ona jest niższa, tym ten dźwięk jest taki bardziej robotyczny, bardziej zniekształcony, bo szybciej się to wszystko dzieje, co też powoduje oczywiście, że ten autotune jest bardziej słyszalny. Zresztą zobaczcie.
Miasto zalane zapachem zupy pho. Miasto zalane zapachem zupy pho.
No mniej dokładnie działa ten tune. I Note Transition to jak szybko dźwięki mają zmieniać się z jednego do drugiego, do tego, do którego jest dociągany, czyli też kolejna prędkość działania tuna, ale to jak dokładnie końcówki nut będą dociągnięte do skali. I to też powoduje, że im mniejsza jest wartość, tym szybciej działa tune, więc jest to bardziej takie robotyczne, bardziej tunowe. I jeżeli bardzo chcemy, bardzo fałszujemy, no to tym mniejsze wartości. Jeżeli chcemy lekko coś dostroić, to ustawiamy większe wartości. Ja bardzo często lubię te skrajnie niskie wartości. One tutaj powodują, że ten wokal jest dociągnięty do granic możliwości, do skali.
Miasto zalane zapachem zupy pho. Zupy pho, yeah. Chodniki huczą
Tutaj widzicie, jak szybko te nuty zmieniają swoją wysokość. Ja bym wam to pokazał jeszcze na innym tunie, Waves Tune, tylko taki, który pozwala nam potem jeszcze zmieniać ręcznie te nuty, bo taki real-time autotune, on automatycznie dociąga dźwięki do skali i jakby nie mamy tutaj dużego pola do manewru, nie możemy przetransponować potem dźwięku, natomiast w tym tutaj Waves Tune mógłbym potem sobie na przykład ten dźwięk z Ice przeciągnąć na przykład na, weźmy sobie może na C. Tutaj będziecie widzieli dokładnie, co wprowadza speed, to z jaką prędkością jest ten dźwięk dostrajany, czyli im mniejszy speed, tym dźwięk jest równo trzymany na tej wysokości żądanej. Natomiast Note Transition, zwróćcie uwagę na tą zieloną linię, łagodne przejścia pomiędzy kolejnymi wysokościami dźwięku. Im większe wartości czasu, tym działa ono mniej dokładnie. A, zobaczcie, mam klimatyzator.
Jest, dopiero da się teraz coś działać, co prawda huczy to buczy niemiłosiernie, zresztą wam pokażę. No ale przynajmniej chłodzi i mogę sobie tutaj troszeczkę ostudzić atmosferę przy gorących brzmieniach i bitach, które tutaj powstają każdego dnia. Jak nagrywać tuna? Tak naprawdę to powinniśmy znaleźć sobie swój głos. To nie jest tak, że jak będę rapował sobie coś, to już fajnie brzmi na tunie. Nie, to trzeba poszukać tego, żeby to fajnie brzmiało. Autotuna najlepiej nagrywać z włączonym już wcześniej tunem, czyli tak, żeby go dało się usłyszeć na słuchawkach. Jak macie mikrofon i nagrywacie, to tak zrobić, żeby słyszeć od razu to z jak najmniejszym opóźnieniem. A jak uzyskać jak najmniejsze opóźnienie? Załadować beat sam w audio zgrany, tak jak ja mam tutaj. Nie korzystać z żadnych efektów poza tunem, ewentualnie jakiś pogłos, tak żeby jak najmniej było tego obciążenia. W FL-u macie pitchera, który też w ten sposób działa. Ustawić tutaj żądane sobie wartości, czyli w moim wypadku na Natural Minor F, speed tak ustawiam. Ważne jest to, żeby ustawić jak najmniejszą częstotliwość próbkowania, żeby buffer size, nie, częstotliwość próbkowania jak największą. Wtedy będą mniejsze opóźnienia, najmniejszą tutaj wartość, tak żebyście słyszeli siebie z tunem. To jest najlepszy naprawdę sposób moim zdaniem.
Dobra, troszeczkę sobie po freestyluję.
Gdy nawijam normalnie, to tune nie działa, bo nie ma co poprawiać. On poprawia tylko melodię.
Kiedy śpiewam i moduluję głos na freestylu, dlatego trzeba bawić się swoim głosem,
Żeby coś z tego było, nie, nie. Albo śpiewać bardzo dziwnie, rapować dziwnie, rapować dziwnie, śpiewać też inaczej. Ja nazywam to śpiewem pod autotune. No, autotune.
A mam zupełnie inny głos, ale
siedzi on w tunie, można tak się bawić, nie? Więc widzicie, że kiedy rapuję, może czasem wypadam tu z bitu, bo już opóźnienie jakieś duże, to wtedy nic z tego nie ma.
Muszę śpiewać,
chociaż bez tune. Autotune to jest ciekawe naprawdę narzędzie, które daje zupełnie nowe możliwości tak naprawdę w kreowaniu brzmień, których wcześniej nie dało się zrobić. Ja z takimi dziwnymi głosami No ciężko by było, żeby to brzmiało normalnie, naturalnie, dobrze, bez autotune'a. Więc jest dosyć kreatywne narzędzie, przynajmniej ja uważam je za takie. Otwiera nowe drogi ekspresji. A przypominam wam, że jeszcze do końca czego? Nie powiem wam czego, do końca niedzieli, dobra, powiedziałem, jest jeszcze promocja na kursy, 30% kamera mi się macha, 30% na kursy, wybrane kursy, kod rabatowy LATO, liveact.pl/lato, strona, kod rabatowy LATO, wpisujecie i możecie sobie te kursy mieć taniej akurat, żeby na wakacje. I ostrzegam, że wszystko tu lata. Takich promocji u mnie nie ma za wiele, ostatnia była przed świętami. A, nie subskrybujcie tego kanału, nie dawajcie żadnych lajków, w ogóle nie oglądajmy tego, po co marnować czas. Elo. Żartowałem. Dajcie z 2 lajki. Będę mógł podrywać na to dziewczynę, pokazywać, ej, jestem znanym youtuberem. Może działa, nie wiem.